Cześć, z tej strony Klaudia i dzisiaj porozmawiamy sobie o śmiesznej zależności, e, takiej, która wynika, jak stwierdzam pewien fakt. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ja ogl- oglądałam TikToka, podlinkuję go Wam zresztą, e, i, i po prostu oglądam tego TikToka, to była jakaś amerykańska e, kobieta, która po prostu robiła stand-up. I ona mówi, o, jestem, jestem gruba. I cała widownia, o nie, przestań, tam zaczynają, wiecie, głośno, głośno mówić. No mówi, nie, spoko, jestem gruba, okej mi z tym. E, ale zawsze tak jest, że kiedy, e, kiedy po prostu e, mówię, że jestem gruba, to ktoś mówi, nie, daj spokój, jesteś piękna. Ale przecież ona nie powiedziała, że jest brzydka, tylko że jest gruba, nie? I to tak jak porównuję to, że tak jakby e, niska osoba mówi, o, jestem niska. A ktoś mówi, nie, jesteś mądra. No i to jest komiczne, ale coś w tym jest, nie? Szczególnie jak ja na przykład, e, no tak jest, stwierdzam fakt, no jestem gruba. I tutaj zawsze wszyscy, o nie, daj spokój, jesteś piękna, nie przejmuj się. No ale ja nie stwierdzam, nie mówię, że jestem brzydka. Po prostu stwierdzam fakt, że jestem gruba. Albo jestem wysoka. Ja mam, no nie jestem jakoś bardzo wysoka, mam metr siedemdziesiąt dwa, ale, ale jestem wysoka. I o nie, daj spokój, jesteś piękna. I my stwierdzamy jako ludzie czasem różne fakty na, na, o naszym wyglądzie. Nie wiem, jestem gruby, chudy, jestem wysoki, jestem niski, mm, mam źle zbudowane ciało i kiedy zawsze słyszysz, nie, daj spokój, jesteś piękna, jesteś piękny. Trochę tak jest, że po prostu odpowiedź na wszystko, na każde stwierdzenie o sobie jest daj spokój, jesteś piękny, jesteś piękna, jesteś przystojny. Tak jakby mówić każdemu, a jestem brzydki, o, jesteś inteligentny. No strasznie głupie, nie? Ale jest coś takiego, jest coś takiego też w naszym myśleniu, że ja mam wrażenie, że jak ja słyszę od kogoś też, że stwierdza fakt, albo, albo nawet narzeka, no nie wiem, mówi, o, nie wiem, mogłabym być wyższa. I, i ja mam w sobie coś takiego też. Daj spokój, jesteś piękna, ale to nie o to chodzi. Bo to nie, bo ja mam wrażenie, że to nam nie pomaga wcale. Ja jak słyszę, stwierdzam właśnie, jestem gruba i ktoś mówi, daj spokój, jesteś piękna, ale ja wiem to. Ja wiem, że jestem piękna, ale jestem gruba jednocześnie. <laughs> Wiem, że mam ładną twarz. Męża na coś musiałam wyrwać i to nie mogła być tylko inteligencja i fantastyczne poczucie humoru. No i skromność przede wszystkim, ale, ale no musiałam być ładna. No, zwrócił na mnie uwagę, to musiałam być ładna, musiałam być piękna. Więc to To się nie pokrywa jedno z drugim. I po prostu ja mam, no, to jest strasznie głupie, ale, ale jest coś takiego, że po prostu wszyscy stwierdzają, a jesteś piękna, daj spokój, nawet jak tak nie uważamy. To też jest ciekawym e, przypadkiem, że nawet jeżeli nie uważamy kogoś za atrakcyjnego, za atrakcyjną osobę, to stwierdzamy, ale jesteś piękna. Tak jakbyśmy, nie wiem co, próbowali. Próbujemy komuś, kogoś pocieszyć takim stwierdzeniem. Nie wiem, nie wiem, dawajcie znać, czy wy potrzebujecie e, takich stwierdzeń, bo może to ze mną jest coś nie tak i to może ja źle myślę. E, ale jestem ciekawa waszej opinii, czy, czy potrzebujecie i czy też mieliście takie sytuacje, że mówisz, o kurde, jestem gruba, a ktoś, ktoś do ciebie, nie, daj spokój, jesteś piękna. Dawajcie znać, czy mieliście takie sytuacje, bo ja miałam i to sporo, powiem wam szczerze. I oglądałam tego TikToka i po prostu tak się uśmiałam, bo mówię, tak jest, tak dokładnie jest w naszym życiu, że słyszysz, że jesteś, nie, jesteś piękna, nie, jesteś piękna, nie, jesteś piękna. To tak dokładnie do tej niskiej osoby powiedzieć, nie, jesteś mądra. Co ma jedno z drugim, nie? A, a jest coś takiego w naszej mentalności, w naszej głowie, że za każdym razem, kiedy słyszymy takie stwierdzenie, musimy to powiedzieć. Wręcz jak po prostu jakieś zaklęcie. Taki nawyk, który po prostu stwierdzamy, nie, jesteś piękna, nie, jesteś piękna. No po prostu to jest przytłaczające czasem. Yy, więc ja jestem ciekawa, czy mieliście takie sytuacje, bo myślę, że tak, myślę, że każdy z nas przynajmniej raz miał taką sytuację. E, szczególnie no, najlepsze jest to, jak właśnie po prostu stwierdzasz fakt, bo jeszcze inaczej troszeczkę może jak, jak czujesz się faktycznie zdołowany i, i po prostu może, może to ci poprawi jakoś humor. Ale jak stwierdzasz fakt i, i jesteś pogodzony z tym zupełnie i to jest okej, i, i stwierdzasz fakt i ktoś do ciebie, nie, daj spokój, jesteś piękna, jesteś idealna, jesteś fantastyczna. Dziękuję, wiem, ale nie o tym mówię. No nie o tym mówię, ale to nie ma takiego znaczenia. Po prostu jestem pulpecikiem, no. Dzisiaj wrzucam właśnie stories, że o kluskach śląskich, że kluski i kluseczka. <laughs> I to jest, to jest normalne, no tak jest. Dawajcie znać w komentarzach. Oczywiście zostawiajcie swoje historie. Może mieliście też taką historię i też Was olśniło. E, może uda nam się wrzucić tego TikToka tutaj, więc sobie go też obejrzycie. Jak nie, to oczywiście będzie podlinkowane. E, I jestem ciekawa Waszych historii związanych właśnie z tym, jak ktoś Wam mówi, że jesteście piękni. E, a może nie mieliście takiej sytuacji? A jak nie mieliście, to Wiecie, że ktoś takie ma. Ja takich miałam setki. Szczególnie, szczególnie jak miałam, byłam w gimnazjum, to myślę, że miałam dużo takich, dużo takich stwierdzeń. I wtedy myślę, że to mi nawet w pewien sposób pomagało, wiecie. Albo się poczułam, no tak, jestem piękna, jestem. Ale z drugiej strony to przecież <laughs> nie o to chodziło. I teraz jak tak, tak ktoś mi tak mówi, no to mam bardzo duży ubaw z tego troszeczkę, że po prostu, no ja nie o to, nie, nie o tym mówię. To tak jak, tak, o, w sumie jakby ktoś ci powie, powiedział nawet, o, jestem gruba, daj spokój, jesteś inteligentna, albo jesteś zorganizowana. No nie wiem, nie wiem, to jest taka rozkmina, oglądałam tego TikToka i to jest taka moja rozkmina na szybko. Oglądałam go dzisiaj albo wczoraj i po prostu taka króciutka rozkmina. Jestem ciekawa waszych opinii oczywiście, powtarzam to trzy razy, ale, ale to jest dla mnie bardzo ważne, to jest dla mnie bardzo ważne, żebyście po prostu pisali, co wam na serduchu leży, co, co wy o tym myślicie, bo to, bo to ma być miejsce do, do przemyśleń, do wspólnych, wspólnych dyskusji. Ja też staram się odpowiadać na wszystkie komentarze. Może macie jakiś pomysł na jakąś rozkminę, może macie jakąś rozkminę, która was ostatnio tak dotknęła i po prostu mieliście też, o kurczę, w sumie to jest ciekawy temat. Więc jak macie coś takiego, to dawajcie znać. Ja chętnie poruszę ten temat. Yy, może wiecie, może myślę też o tym samym, co wy, a może nie i będziemy mogli to rozwijać. Yy, dawajcie znać w komentarzach, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba ten film. Yy, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!